Mówiąc o postępie i rozwoju, jakim postępem i rozwojem ty się zajmujesz na co dzień? Jakie to są urządzenia
Na co dzień najczęściej zajmuję się projektowaniem urządzeń medycznych.
medycznych? I czym to się różni od projektowania innych urządzeń, którymi, którymi się zajmowałeś do tej pory w innych firmach?
Urządzenia medyczne podlegają znacznie większej ilości przepisów, regulacji, które muszą spełniać. Wszystko chodzi tak naprawdę o dobro pacjenta, żeby temu pacjentowi za wszelką cenę nie zaszkodzić, najlepiej mu pomóc, ale przede wszystkim oczywiście nie zaszkodzić. W związku z tym urządzenia medyczne są bardzo mocno oprocesowane, ich powstawanie. Od koncepcji przez cały development aż po samą produkcję. Wszystko jest opisane w procesach i przy wytwarzaniu urządzeń medycznych, od projektowania, przy ich projektowaniu, proces jest najważniejszy i opisanie, co zostało zrobione i jak zostało zrobione. Procesy są tutaj najistotniejsze. I poza tym urządzenia tak zwanych klas wyższych muszą być też certyfikowane, czyli jednostka notyfikowana musi spojrzeć na tą dokumentację, na to urządzenie, czy ono faktycznie zostało dobrze zaprojektowane, czy ono spełnia normy, które powinno spełniać, czy nie mamy żadnych odchyleń od norm, od procesów.
Nie można zrobić tak, że coś tam wyprodukujemy, wypuścimy na rynek, zobaczymy, co się stanie, jak to przyjmie rynek i ewentualnie poprawimy po, potem, jak już, jak już nasi użytkownicy stwierdzą, co jest tam okej i nie okej.
No to jest praktycznie niemożliwe w przypadku urządzeń medycznych. W tych niższych klas może jeszcze teoretycznie tak, w tych klasach wyższych praktycznie nie. Na czym to polega? No, urządzenie nie dość, że musi być zrobione z jakimś procesem, mieć odpowiednią dokumentację, musi przejść w bardzo dużej ilości przypadków badania kliniczne, a potem jeszcze certyfikację. Ta certyfikacja trwa długo i kosztuje dużo. W związku z tym koszty wprowadzenia urządzenia medycznego są zdecydowanie większe i to tak naprawdę kilkaset procent, a czasami nawet więcej niż urządzenia cywilnego, które robiłoby nawet podobne rzeczy. I patrząc na to, wprowadzenie na rynek urządzenia, które realizuje część funkcjonalności, które sobie założyliśmy, medycznego, które przeszło tą całą ścieżkę, a potem doda się jakieś kolejne funkcjonalności, kolejne feature'y, no nie ma sensu, no bo istotna zmiana w urządzeniu medycznym wymaga recertyfikacji, a przynajmniej powiadomienia jednostki notyfikowanej, że taka zmiana, taka zmiana nastąpiła. No i zmiana w procesie klinicznym, jak dane urządzenie coś leczy, coś wspomaga, jest na pewno istotną zmianą, która wymaga recertyfikacji. Zmiana czasami obudowy na inny model, na inny materiał już może wymagać recertyfikacji, co do tego dodania nowych funkcjonalności.
Czy to jedyne wyzwanie, na jakie musi przygotować się producent takiego urządzenia, czyli certyfikacja, czyli wyższy koszt. Coś jeszcze?
Jest tego znacznie więcej. Urządzenie musi przejść znacznie więcej testów, znacznie więcej badań, na przykład biokompatybilność, czyli sprawdzenie, czy urządzenie nie powoduje podrażnień, alergii, czy nie, powod- czy nie jest kancerogenna obudowa w przypadku kontaktu ze skórą długotrwałym, krótkotrwałym, w zależności od tego, jakie to urządzenie będzie wykorzystywane.
Jest też coś takiego jak obserwacja rynku po wypuszczeniu urządzenia już do sprzedaży. Trzeba obserwować to, ile było defektów, jakie to były defekty, co się wydarzyło z ludźmi, którzy używali tego urządzenia i na bieżąco to monitorować i reagować, jeśli trzeba będzie, nawet ściągać z rynku. Proces produkcji jest też trochę bardziej skomplikowany, już nie mówię o sterylności danego procesu, bo to jest inna sprawa, ale w takim procesie produkcji trzeba monitorować kluczowe elementy, od kogo zostały kupione, jaki numer seryjny na przykład danego procesora albo danego czujnika, jeśli uznamy go za element krytyczny, jest w jakim numerze seryjnym, jest przypisany do jakiego końcowego urządzenia. To trochę działa tak jak w samochodach, na przykład są co jakiś czas akcje z poduszkami powietrznymi, że są wzywane samochody na akcje serwisowe, bo musimy wiedzieć, jaka poduszka powietrzna trafiła do dokładnie jakiego samochodu. Tak samo jest z urządzeniami medycznymi. Jaki konkretny czujnik trafił dokładnie do jakiego urządzenia, kto go kupił, gdzie poszedł dalej. Po to, że jeżeli coś się wydarzy, żebyśmy mogli ściągać urządzenia z rynku, zrobić poprawki. Jeżeli ktoś po wielu latach uzna, że te, ten czujnik z tej serii o takich numerach seryjnych, no jednak on nie trzyma parametrów, a my mu zaufaliśmy. Więc to wszystko wymaga bardzo skrupulatnej dokumentacji, kto na przykład wykonał testy, kto wykonał jakiś ważny element montażu danego urządzenia. No to wszystko powoduje, że te urządzenia są zdecydowanie droższe i w projektowaniu, i w produkcji, we wdrożeniu na rynek niż urządzenia cywilne. Tych wyzwań jest naprawdę bardzo dużo. Śmiem twierdzić, że jeżeli ktoś po raz pierwszy chce wdrożyć urządzenie medyczne bez żadnego doświadczenia, jest skazany na porażkę.